Witam w pracowni. Mamy piątek rano, biorę się do pracy. Front robót na dzisiaj dość ambitny. Wczoraj sporo zrobiłem, także dzisiaj mogę to wszystko kończyć, kontynuować. Na początek politurowanie tego dużego zegara. Jest wczoraj, wczoraj go bejcowałem, wszystkie jego elementy. Także dzisiaj będzie nakładana nań politura. A poza tym, a poza tym Ślązak jest do, do, również do wykończenia. Ślązak jest już e, po politurze, także e, zaczynam sklejać jego elementy skrzyni w całość. Zostanie jeszcze dorobienie korony, która gdzieś w, w, w zawirowaniach czasu zaginęła. Nie jest to jakaś skomplikowana korona, więc sobie sam ją zrobię, nie będę musiał szukać stolarza. No i to tyle. Także wszystkich pozdrawiam serdecznie, a biorę się do pracy. Pozdrawiam.